Kochani, witamy w kolejnym odcinku wywiadu z instruktorem. Przedstaw się, skąd jesteś?
Cześć, jestem Magda Pawińska, pochodzę z Warki, ale na co dzień mieszkam w Warszawie.
Czym zajmujesz się na co dzień poza zumbą?
O matko, czym ja się nie zajmuję? E, tak naprawdę Zumbę łączę z finansami szerokimi, szeroko pojętymi, bo pracuję w banku, szkole ludzi ze, ze sprzedaży, w wolnych chwilach robię makijaże, e, hmm, no dużo, dużo, dużo rzeczy, ale ono głównie finanse i bankowość.
Jak rozpoczęła się Twoja przygoda z zumbą? Kiedy to było?
E, tak naprawdę pierwszy raz byłam na Zumbie w dwa tysiące jedenastym roku e, i wtedy, przyznam szczerze, nie podobały mi się te zajęcia. E, dla mnie po prostu w związku z tym, że ja tańczyłam całe życie, było to takie frywolne e, skakanie i, i krzyczenie ua ua. Natomiast e, po dwóch latach wróciłam i zupełnie inny odbiór. E, mam wrażenie, że przez ten czas Zumba po prostu mocno się rozwinęła i, i było naprawdę już super. I wtedy, wtedy podjęłam decyzję o tym, żeby zrobić kurs instruktora.
Mhm. Kiedy dokładnie zostałaś instruktorem?
W dwa tysiące trzynastym roku, więc w tym roku mam swoje dziesięciolecie.
Mhm, gratuluję. A pamiętasz, który miesiąc?
W lipcu. Dokładnie trzynastego lipca. Już odebrałam certyfikat.
trzynastego lipca dwa tysiące trzynastego roku?
Tak jest.
Ja pierwszy raz w życiu byłem na zumbie piętnastego lipca dwa tysiące trzynastego roku.
Widzisz? Super.
Jak wyglądały Twoje pierwsze zajęcia? Czy pamiętasz?
Pamiętam doskonale, ponieważ na pierwsze zajęcia jechałam dwie godziny. Poprowadziłam zajęcia, to też ciekawostka, za dwadzieścia pięć złotych. I e, pamiętam, że na tej zumbie było osiem osób i strasznie się stresowałam, a, a finalnie na szczęście ani razu się nie pomyliłam, więc uznaję to za sukces.
Powiedz mi, jaki jest Twój ulubiony rytm, a za którym za bardzo nie przepadasz?
O, myślę, że jestem z tego znana, <laughs> że nie za bardzo lubię baciaty, kizomby, ale jakbym miała wybierać taki top y, rytm, którego nie lubię, to quebradita. E, natomiast no, uwielbiam reggaeton, e, uwielbiam hip-hop, e, bardziej jakieś R and B i tak dalej, więc, więc te klimaty.
Czy lubisz krzyczeć na zajęciach jakieś ua, ua czy cokolwiek?
E, widać chyba albo słychać po moim głosie, że, że tak. <laughs> Krzyczę dużo.
Dobra, słuchaj, takie pytanko. Lepsza, łatwa choreografia, którą wszyscy od razu ogarną, czy taka ambitna, po której nauczają się wszyscy będą z siebie dumni?
Ambitna zdecydowanie.
Zdecydowanie ambitna. Dobrze. Dzięki czemu jesteś taką instruktorką, jaką jesteś? Jak dotarłaś do tego momentu?
Ciężko mi powiedzieć, w jakim momencie według innych jestem. E, uważam, że to, co teraz mam, albo to, że gdzieś mam szansę się pokazać na maratonach, to wynika po prostu z tego, że jakby ciężko pracuję. Nie tylko mówię tutaj o jakichś tam nagrywkach, tak, w social mediach, ale dużo poświęcam czasu na to, żeby się rozwijać i chodzę na różnego rodzaju warsztaty i, i kursy, więc myślę, że, że to przede wszystkim ta chęć rozwoju i rozwój.
Właśnie następne pytanie jest, jak rozwijasz swoje umiejętności, w jaki sposób podnosisz swój poziom?
To tak jak mówię, licznymi warsztatami, ale też nie zapominajmy, że bycie instruktorem to nie tylko ta część warsztatowa i taneczna, ale też ta personalna, czyli umiejętność tak naprawdę też przemawiania, kontaktu z ludźmi, trochę taka psychologia, bo wiadomo, że też ludzie na zajęciach są, są różni, jesteśmy trochę takimi terapeutami, więc na takie różnego rodzaju kursy też personalne rozwoju osobistego też uczęszczam.
Super. Powiedz mi, co czujesz, gdy prowadzisz swoje zajęcia? Czym twoja zumba jest dla ciebie, twoje zajęcia?
No obecnie tak naprawdę to jest trochę dla mnie terapią też na wszystko to, co się dzieje dookoła, ale no, to powoli taki styl mój życia i, i życie całe moje, bo jak sobie tak przeanalizuję, to większość moich znajomych obecnie najbliższych to są wszyscy ludzie z Zumby, więc no, siłą rzeczy no, jest to jeden z ważniejszych elementów mojego życia.
Jakie emocje wywołują u ciebie teraz wyjście na dużą zumbową scenę?
Nadal się stresuję bardzo i staram się dawać z siebie wszystko, natomiast jestem bardzo wobec siebie krytyczna i, i często zresztą pewnie wiesz, że jak schodzę, to e, sama siebie krytykuję <laughs> bardziej niż wszyscy dookoła.
I te łydki.
Tak, na przykład mam grube łydki, dokładnie. E, więc więc no, myślę, że jestem, dla siebie sama jestem naj, największym krytykiem.
Opowiedz jakieś jedno swoje wesołe zumbowe wspomnienie. Coś takiego, co jak wspominasz, to od razu się śmiejesz.
Yy, znana historia, zresztą dzieliłam się kiedyś z tobą też tą historią, mianowicie wiadomo, że jako instruktorzy używamy cueingu. I kiedyś była taka sytuacja, że w momencie, kiedy chciałam pokazać, żeby ludzie podeszli do, do przodu i zaczęłam dalej tańczyć, jedna z pań do mnie podeszła, puknęła mnie w ramię i, i powiedziała: wołała mnie pani. Także to jedna z takich śmieszniejszych sytuacji jakby odbioru cueingu wobec ludzi, którzy są pierwszy raz na zajęciach.
Tak, można się pomylić, można. Dobrze, najfajniejsze imprezy, na których byłaś, w których brałaś udział.
Myślę, że to jakby nie jest na pewno jedna impreza. Zawsze mam tak, że jeśli czuję w jakiś tam sposób zmęczenie już fizyczne i trochę też psychiczne i mam taki, taki element, gdzie nie mam nowych pomysłów na choreografię, to staram się jeździć na takie większe imprezy, żeby się naładować tą pozytywną energią. Na pewno jedną z nich jest Zincon w Orlando, ale też i tutaj nie cukrując, Polish Dance Cup. <laughs>
<laughs>
Także mam nadzieję, że się widzimy na najbliższym.
Tak, zdecydowanie. E, największe zumbowe inspiracje. Kto jest twoim idolem, mentorem? Kogo śledzisz najbardziej w social mediach?
No myślę, że tutaj nikogo nie zaskoczę, Adela Jacob.
Co ty?
Naprawdę, tak, tak.
<laughs>
Numer jeden jest, była, będzie pewnie.
Ktoś, ktoś jeszcze? Może ktoś przed Adelą?
To znaczy, no Adela jest numer jeden, ale jeśli mam być szczera, to taka bliska mojemu stylowi to jest Gina, bo hip-hop, tak, zresztą staram się też jak mogę uczestniczyć nawet w jej jakichś takich zajęciach online, że to myślę, że jest mój numer dwa.
Super. A teraz pytanie trudne.
Oho.
Co dla Ciebie osobiście oznacza bycie dobrym instruktorem zumby?
Dla mnie osobiście dobrym e, oznacza przede wszystkim to, że z każdymi kolejnymi zajęciami jestem lepsza niż na poprzednim. I to jest dla mnie najważniejsze. Czyli nie, jeśli, jeśli czuję, jeśli ktoś mnie pochwali, że obecnie Magda robisz dobrą robotę, e, trzymasz poziom, to jeśli ja nie będę się rozwijać z każdymi in-, kolejnymi zajęciami, to znaczy, że nigdy nie jestem dobra, bo tylko człowiek, który się rozwija, jest dobrym instruktorem.
Czy tańczyłaś coś przed zumbą? Jeśli tak, czy nadal to robisz? Co to było?
Tak tańczyłam. E, zaczęłam od tańca towarzyskiego, później tańczyłam, e, hip-hop, e, zresztą przez długi czas, e, uczęszczałam też do licznych formacji, e, w szkołach typu August-, Augustina Egurroli. E, obecnie przez ilość zajęć to tylko jakby okazjonalnie właśnie na warsztatach.
Mhm. A kiedy to się zaczęła w ogóle twoja historia z tańcem? Ile miałeś lat, jak coś zaczęłaś tańczyć?
Sześć lat miałam i to było w Domu Kultury w Warce, pozdrawiam, taki OSIR można powiedzieć. E, I pamiętam to jak dziś, że moja mama bardzo chciała mnie wysłać na moje pierwsze zajęcia taneczne i kupiła mi za małe buty, pozdrawiam cię mamo.
<laughs> No dobra, czyli najpierw był Dom Kultury. Co było potem? Kiedy była Egurrola? Kiedy się zaczął?
E, tak naprawdę do Egurroli zaczęłam chodzić, miałam czternaście lat. Ja później miałam małą kontuzję, więc, e, musiałam przestać. Później troszkę przez to, że miałam tą kontuzję i musiałam chodzić w specjalnym obuwiu, przerzuciłam się troszkę na inne sporty, typu piłka ręczna. E, więc wróciłam do tańca tak naprawdę później w wieku już siedemnastu lat. Tak miałam dwie, dwa lata, trzy lata przerwy mniej więcej.
Hmm? W ten sposób. Czy prowadzisz jakieś zajęcia poza zumbą?
Tak, prowadzę bardzo dużo zajęć fitness, prowadzę zajęcia salsation, e, i wszystkie, wszystkie możliwe formy tak naprawdę fitnessowe, głównie wzmacniające. Jak ktoś mnie bliżej pozna, to wie, że raczej ja i zajęcia mentalne, no to jakoś się nie lubimy, <laughs> więc, więc wszystkie mocne formy.
Dobra. Jakie warsztaty prowadzisz? Skąd się wziął na nie pomysł?
E, prowadzę zajęcia, warsztaty, warsztaty z videoclip dance, sexy dance, z high heels. E, i tak naprawdę to no, każda, każdy z jakby stylów ma swoją odrębną historię, no bo przez to, że tańczyłam w formacjach, e, i mm, właśnie bliski mojemu sercu jest hip-hop, no to videoclip dance, który staram się bardzo opierać właśnie na, e, na hip-hopie. E, sexy dance tak naprawdę zaczęłam równorzędnie prowadzić razem z high heelsami, em, ponieważ, e, byłam na pierwszym w Polsce, e, dla sieci ogólnie Zdrofit, e, szkoleniu instruktorskim z high heelsów i po tym szkoleniu złapałam po prostu takiego wiatru w żagle, że, że mm, ruszyłam i z sexy dance'em, i z high heelsami właśnie.
Skąd bierzesz choreografię?
No myślę, że jak tutaj by dziewczyny moje posłuchały tego pytania, to no większość choreografii są albo moje, albo właśnie Adeli. No bo po pierwsze jakby czuję, że to jestem jakby może, może inaczej. Chciałabym być nią, więc jakby czuję każdy jej pomysł na ruch w piosence, uwielbiam jej dobór muzyki, więc jakby albo to są moje, albo właśnie jej.
Skąd czerpiesz energię?
O, to jest dobre pytanie, wszyscy mnie o to pytają, a ja nadal nie wiem. E, różnie mówią, że jestem kosmitą, e, dzisiaj na przykład spałam trzy godziny e, i jak widać energia jest, więc e, nie mam pojęcia, skąd ona się bierze, ale po prostu jest.
<laughs> Najważniejsze, i żeby się nie wyczerpała. W jaki sposób dbasz o swoją kondycję, o swoje ciało, siłownia, treningi, dieta?
Tak, jak najbardziej tak. To znaczy z dietą jest o tyle problem, że nie mam czasu, przyznaję się, ani gotować i jakby jeść regularnie. I to jest jakby największy mój man-, jakby błąd. Wiem, że, że jako, jako instruktorka może nie powinnam mówić tego głośno, ale przy okazji no, muszę uważać na to, co jem, bo, bo prywatnie mam insulinoporność i, i Hashimoto, więc muszę uważać to, co jem. Co do treningów, jak najbardziej tak, trenuję, a dodatkowo też ja jestem trenerem personalnym, więc też mam treningi personalne z innymi, więc jakby przy okazji, już jak jestem na tej siłowni, to i, i robię swoje treningi.
Co robisz, żeby się zregenerować?
Głównie dla mnie regeneracja odbywa się na polu głowy, to znaczy jeśli czuję się naprawdę zmęczona, to po prostu muszę wyjechać. Bardzo lubię podróżować, więc wtedy wyszukuję sobie jakiś lot, fajne, fajne miejsce i po prostu wyjeżdżam na takie trzy cztery dni, żeby odpocząć.
Mhm. A tak na co dzień bardziej tak wiesz, w skali doby.
W skali doby. Wiesz co, no nie będę tutaj jakby pewnie odkrywcza, że regeneracja przy takiej ilości godzin, którą mam, to jest po prostu sen. Więc gdzie mogę, tam pięć minut drzemki.
Ile potrzebujesz czasu tygodniowo, i nie inaczej, ile czasu tygodniowo spędzasz na przygotowanie się do zajęć? <clears throat>
Yy, wiesz co, nie liczyłam, ale myślę, że koło dziesięciu na pewno, dlatego że ja mam bardzo dużą liczbę godzin. Poza tym jak robiłam przegląd, że tak powiem, osób, które uczestniczą do mnie na zajęcia, to są osoby niektóre, które właśnie chodzą do mnie osiem dziesięć lat, więc ja te piosenki na zajęciach muszę zmieniać często. E, więc dlatego przygotowuję się dosyć intensywnie, ponieważ ciągle jakieś mam nowe choreografie.
Czy organizujesz jakieś swoje imprezy? Opowiedz o nich trochę.
Tak, organizuję imprezy, właśnie jesteśmy na, na jednej, jeśli mogę powiedzieć. <laughs> E, taki mój pierwszy kamp. E, natomiast jeśli chodzi o imprezy większe, to Organizuję imprezę pod nazwą Warsaw Dance Day. W tamtym roku była pierwsza edycja moja urodzinowa, a w tym roku tych edycji będzie aż trzy. Będzie ona w czerwcu, w sierpniu i we wrześniu.
Kto był rok temu w tamtym roku?
No nie uwierzysz, Adela.
Nie, nie wiem.
<laughs>
Skąd się pomysł na, skąd się wziął pomysł na takie wydarzenie? Skąd się wzięła nazwa?
Tak naprawdę nie wyobrażałam sobie nigdy, że jeśli, jeśli będę już robiła coś, to nie chciałabym, żeby tylko to była zumba. Tak jak mówię, dla mnie najważniejszy jest rozwój, w związku z czym zawsze wiedziałam, że jeśli coś zrobię, to będzie to połączone z warsztatami. Stąd też Dance Day, a nie coś związane z zumbą. A Warsaw, no to wiadomo, bo, bo mieszkam na co dzień w Warszawie i, i póki co te wszystkie imprezy e, są właśnie tam. E, Dla mnie ta pierwsza edycja w, w tamtym roku była bardzo ważna, no bo to była edycja związana z moimi trzydziestymi urodzinami, więc chciałam, żeby to było z pompą. Wiem, że każdy człowiek jakby ma inny pomysł na swoje urodziny, ponieważ no jakby taniec jest jedną z ważniejszych części, tak, która wypełnia mój, moje życie, to w taki właśnie sposób chciałam spędzić moją trzydziestkę.
Powiedz mi jakieś tak pod kątem zumbowym plany na przyszłość, ambicje, a może jakieś eventowe masz y, swoje marzenia?
Mam marzenia, ale jestem tak blisko, żeby w jakiś sposób to osiągnąć, że, że chciałabym jeszcze podtrzymać Was trochę w niepewności, e, bo, bo jest to jakby bardziej realne niż by się mogło wydawać. A co do moich takich personalnych, to bardzo bym chciała być prezenterem na, na Zinkonie. Myślę, że każdy instruktor, który gdzieś tam śledzi, e, prawda, te gwiazdy zumbowe i ten świat, marzy o tym, żeby wystąpić na Zinkonie. Już nie mówię o tym, żeby być na Zinie, bo to jest raczej mało prawdopodobne na tym etapie, ale wiadomo, że trzeba marzyć i walczyć o marzenia, więc kto wie.
Czyli w tym roku zgłoszenie wysyłasz, rozumiem, na Next Risinga.
Tak, no nie jest to tajemnica i zawsze się zastanawiałam, czemu instruktorzy robią z tego tak wielką tajemnicę. Jakby zachęcam tutaj też instruktorów, jeśli ktoś ogląda, do tego, żeby wysłać takie zgłoszenie, bo jest to najlepszy sposób, żeby zobaczyć siebie na nagraniu i, i sprawdzić się tak naprawdę, więc tak będę wysyłała.
No to trzymamy kciuki. Dziękujemy Ci bardzo, Magdo, za wywiadzik.
Ja też dziękuję bardzo i do usłyszenia, zobaczenia.